Ksiądz o ziołach. Temat dzisiejszego podcastu to zioła wspierające odporność organizmu. Wzmacnianie odporności to temat, który każdego roku wraca jak bumerang, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, gdy wirusy i bakterie z łatwością nas atakują. Dla wielu z nas odpowiedzią są leki i suplementy, ale istnieje prostsze, naturalne rozwiązanie to zioła. Właśnie rośliny lecznicze od tysięcy lat wykorzystywane w medycynie ludowej mają ogromny potencjał we wspieraniu naszej odporności, a ich skuteczność była potwierdzona przez pokolenia. W tej krótkiej audycji opowiem, jak kilka popularnych ziół może pomóc nam wzmocnić naturalną barierę obronną organizmu i przetrwać trudne miesiące jesienno-zimowe. Echinacea, czyli jeżówka purpurowa, to jedno z najbardziej znanych ziół wspierających odporność. Indianie Ameryki Północnej stosowali ją od wieków w leczeniu ran, stanów zapalnych oraz przy przeziębieniach. Wierzono, że roślina ta posiada niemal magiczne właściwości lecznicze. Dziś wiemy doskonale, że jeżówka działa jako naturalny booster układu odpornościowego. Stymuluje produkcję białych krwinek, które walczą z infekcjami. Regularne spożywanie naparów z jeżówki lub stosowanie jej w formie ekstraktów może pomóc nam obronić się przed przeziębieniem i skrócić czas trwania infekcji. Trudno mówić o naturalnym wsparciu odporności bez wspomnienia o czosnku, który nazywany jest naturalnym antybiotykiem. Czosnek od stuleci wykorzystywany był jako lek na różne infekcje. Starożytni Egipcjanie dawali go budowniczym piramid, by zwiększyć ich wytrzymałość i odporność na choroby. Czosnek zawiera allicynę, związek, który działa silnie antybakteryjnie, przeciwwirusowo i przeciwgrzybiczo. Regularne spożywanie czosnku, czy to świeżego, czy w postaci maceratów i olejów, może wzmacniać nasz organizm i chronić przed infekcjami. Choć jego zapach nie wszystkim przypadnie do gustu, to korzyści dla zdrowia są bezcenne. Dzika róża to powszechna na naszych łąkach i polach, to prawdziwe źródło witaminy C. W czasach, gdy dostęp do świeżych owoców cytrusowych był ograniczony, to właśnie dzika róża stanowiła główne źródło tej cennej witaminy, która wspiera układ odpornościowy i pomaga zwalczać wolne rodniki.
Już podczas drugiej wojny światowej Brytyjczycy wykorzystywali dziką różę do produkcji syropów wzmacniających zdrowie, gdy import cytrusów został ograniczony. Herbata z dzikiej róży lub syrop z jej owoców to doskonały sposób na uzupełnienie witaminy C, która wzmacnia organizm i pomaga zapobiegać infekcjom. Imbir, stosowany w medycynie chińskiej od tysięcy lat, to niezwykłe zioło o właściwościach rozgrzewających, które pomaga organizmowi w walce z infekcjami. Zawiera gingerol, substancję o działaniu przeciwzapalnym i przeciwbakteryjnym. Działa jak naturalny środek rozgrzewający, który pomaga złagodzić objawy przeziębienia, rozluźnia drogi oddechowe i wzmacnia układ odpornościowy. W zimowe wieczory kubek naparu z imbiru z dodatkiem miodu i cytryny może stać się skutecznym domowym remedium na pierwsze objawy infekcji. Pokrzywa może wydawać się zaskakującym sojusznikiem odporności, ale ta niepozorna roślina ma w sobie wyjątkowe bogactwo witamin i minerałów, takich jak żelazo, magnez i witaminy z grupy B, które wspierają układ immunologiczny. W dawnych czasach stosowano pokrzywę na wzmocnienie organizmu po zimie, by pomóc mu zwalczyć wyczerpanie i wzmocnić siły witalne. Dziś pokrzywa wraca do łask jako składnik herbat wzmacniających, które wspomagają układ odpornościowy i pomagają oczyścić organizm z toksyn. Żeńszeń. Znany w medycynie chińskiej od ponad dwóch tysięcy lat. To jeden z najcenniejszych adaptogenów, ziół, które wspierają organizm w radzeniu sobie ze stresem, wzmacniają energię i odporność. Stosowany regularnie żeńszeń pomaga organizmowi lepiej reagować na zmiany i ataki wirusów, a także wspierać regenerację po infekcjach. Chińczycy uważają żeńszeń za korzeń życia, a dziś rośnie popularność jego stosowania w okresach zwiększonego ryzyka na przeziębienia. Szałwia. Znana już w starożytnym Rzymie jako święte zioło, to ziele o właściwościach antybakteryjnych i antyseptycznych, które wspiera zdrowie układu oddechowego i chroni przed infekcjami. Rzymianie wierzyli, że szałwia pomaga leczyć niemal każdą chorobę, dlatego też jej uprawa i zbiór były otoczone rytuałami.
Dziś wiemy, że szałwia działa przeciwbakteryjnie i jest szczególnie skuteczna w leczeniu bólu gardła i infekcji jamy ustnej. Regularne płukanie gardła naparem z szałwi może chronić nas przed infekcjami w okresie wzmożonych zachorowań. Zioła wspierające odporność to bogactwo natury, które możemy mieć na wyciągnięcie ręki. Czosnek, echinacea, dzika róża, imbir, pokrzywa, żeńszeń i szałwia to tylko kilka przykładów roślin, które od wieków pomagają ludziom wzmocnić zdrowie i bronić się przed infekcjami. Współczesna nauka potwierdza to, co ludzkość wiedziała od pokoleń. Zioła mogą być naturalnym wsparciem naszej odporności, gdy tylko stosujemy je mądrze i regularnie. Tak więc zamiast sięgać od razu po syntetyczne środki, możemy dać szansę naturze i pozwolić roślinom chronić nasz organizm, jak robiły to przez stulecia nasi przodkowie. Dziękuję Państwu za uwagę.